Oddajemy dzisiaj naszej wspólnocie parafialnej szczególną cześć Maryi. Maryi, którą nazywamy w tym kościele bardzo często Panią Grabownicką Bolesną, a także w każdą pierwszą sobotę miesiąca mówimy do niej Pani Fatimska, starając się chociaż trochę odpowiedzieć na jej wezwanie, które uczyniła w Fatimie w Portugalii, wzywając do wynagrodzenia modlitwy i pokuty. I dzisiaj, mając na uwadze tak ważne święto, które nas tutaj zgromadziło, święto ważne dla naszej lokalnej społeczności, poświęcenie nowego wozu strażackiego, chcemy ją czcić w innym tytule, jako Matkę Bożej Opatrzności. O tym tytule będą mówić nam teksty mszalne, które za chwilkę będziemy słyszeć. Czym jest ta Boża Opatrzność? Taka klasyczna, możemy powiedzieć, definicja mówi o tym, że Boża Opatrzność to po prostu troska Boga o cały świat stworzony, o swoje stworzenie. Takie nieustanne czuwanie Boga nad światem. I tej właśnie opatrzności, drodzy druhowie strażacy, drogie, drogie druhny, wciąż potrzebujecie, kiedy wyjeżdżacie na akcje ratunkowe. I tak często bywa, że my, jako chrześcijanie nawet, wszyscy, widząc czasem wojny, doświadczając różnych trudności w naszym życiu, może cierpień, może kiedy widzimy wypadki czy choroby, czy inne trudne sytuacje, to zadajemy sobie tak może automatycznie pytanie, jakby zwątpienie, czy rzeczywiście Pan Bóg czuwa nad swoim stworzeniem? W jaki sposób to rozumieć, skoro nieraz dzieje się tyle złych rzeczy? Czy rzeczywiście Jego opatrzność jest? I Słowo Boże, które dzisiaj otrzymujemy od Pana Jezusa na tę ważną uroczystość dla naszej wspólnoty, odpowiada po prostu tak, Bóg czuwa. Co więcej, nawet podaje nam jeden ze sposobów działania Bożej Opatrzności w świecie. Jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, Bóg posługuje się człowiekiem, posługuje się nami, żeby nieść pomoc i dobroć innym. Właśnie jak ten Izajasz, który niesie pociechę Izraelowi pogrążonemu w niewoli. Zapowiada, jak słyszeliśmy, nowe wyzwolenie, radość, nowe życie i nadzieję dla ludzi, którzy właśnie stracili sens życia. Jest to sześćdziesiąty szósty rozdział Izajasza, więc już końcówka części zwanej bardzo często jako Księga Pocieszenia.
Czyż nie jesteście podobni do proroka Izajasza, wy, drodzy strażacy, którzy w trudnych, a nawet tragicznych sytuacjach niesiecie przecież ludziom nadzieję i pomoc, narażając niejednokrotnie swoje życie i zdrowie i powiem więcej, świadomie lub nie, stajecie się narzędziami w rękach Bożej Opatrzności. Zapyta, zapytacie, jak to jest możliwe? Może nie każdy i nie każda z was o tym myśli na co dzień, ale przecież każdy i każda z was wstąpili do Ochotniczej Straży Pożarnej dobrowolnie, można powiedzieć z pragnienia. Poświęcacie swój czas, swoje siły, żeby pomagać innym ludziom, bo takie odkryliście w sercu pragnienie. A jedna z wielkich świętych Kościoła, doktor Kościoła, święta Teresa od Dzieciątka Jezus, bardzo często powtarzała, że Pan Bóg nie daje pragnień, których nie chciałby spełnić. To znaczy, że możemy powiedzieć z całą pewnością, jako chrześcijanie, jako uczniowie Chrystusa, że to sam Bóg was powołał do tej służby, dając wam to pragnienie i uczynił was swoimi narzędziami. To On wszczepił te pragnienia, by zostać strażakiem, po to, żebyście się stali w świecie, który On stworzył i nad którym czuwa, Jego czułością, Jego obecnością, Jego narzędziami. I chcemy wam dziś, dzisiaj życzyć, jako społeczność grabownicka, żebyście właśnie w takim duchu pełnili służbę i pamiętali o tym, że jesteście też chrześcijanami. Abyście byli tak jak wasz święty patron, święty Florian, rzymski żołnierz pełen odwagi, którą czerpał od Chrystusa. Jest taka historia ze świętym Florianem związana, że kiedy tylko dowiedział się, że cesarz Dioklecjan prześladuje chrześcijan w jednej z prowincji, dobrowolnie zgłosił się do żołnierzy, mówiąc takie ważne słowa, które niech staną się dla was też jakąś taką podporą w waszej służbie. Nie boję się śmierci, bo jestem chrześcijaninem. Wiemy, że Florian został w końcu pojmany, torturowany i skazany na utopienie. A jego przykład pokazuje, że nawet to, co nas niszczy w naszym życiu, może stać się przez Boga, może być przez Boga wykorzystane i przemienione w narzędzie ratunku dla innych, o czym świadczy bardzo dużo legend związanych ze świętym Florianem.
Drodzy strażacy, bądźcie w końcu jak Maryja, wasza patronka, o której dzisiaj słyszymy w Ewangelii. To ona pierwsza przecież dostrzegła problem młodej pary i zwróciła się z tym od razu do Jezusa. Wy również dostrzegajcie potrzeby, nawet braki u innych i idźcie im z pomocą. Wpierw nawet zanim was poproszą, jeśli to jest tylko możliwe, a nawet wtedy, gdy nie będą was o to prosić. Cała ta dzisiejsza liturgia, siostry i bracia, ta liturgia słowa, którą daje nam Pan Jezus, jest przepełniona właśnie taką wielką miłością i czułością Pana Boga do nas, zapewnieniem o Jego trosce. Proszę zobaczyć, że Bóg porównuje się w dzisiejszym słowie właśnie do matki, która tuli swoje dziecko, która tak chroni swoje dziecko. On właśnie tak postępuje z nami, a wy mu w tym pomagacie. Objawia się właśnie Bóg w Maryi, która w tej naszej świątyni jest przez nas czczona i naśladowana. To ona troszczy się o nas i o was, prosząc, byśmy czynili wszystko, co powie nam Jezus, bo tak naprawdę tylko stąd możemy czerpać siły do owocnej służby i posługiwania, w jakimkolwiek zawodzie jesteśmy, czy w jakiekolwiek powołanie pełnimy. Jeśli będziemy czynić to, co mówi nam Jezus, to nasza ta posługa będzie pełniejsza i piękniejsza. Więc dziękujemy Wam dzisiaj z całego serca za tak ofiarną służbę i gratulujemy Wam tego, że pomimo różnych trudności, a wiemy, że tych trudności nieraz nie jest mało, rozwijacie się i idziecie naprzód. Można powiedzieć, jak święty Florian. Amen.